Cześć, witajcie. Dziś oficjalnie mogę już przedstawić Wam nowego członka VADEMECUM Myśliwego. Cześć, Marcin.
Cześć.
Marcinie, powiedz, za co będziesz odpowiedzialny w naszej ekipie?
Za szkolenie strzeleckie.
Szkolenie strzeleckie to szerokie, mógłbym powiedzieć, pasmo, jak mawiają większość z naszych widzów i większość osób, którzy w jakiś sposób mają kontakt z bronią. Co dokładnie? Co będziesz robił?
Będziemy działać przede wszystkim w trzech obszarach. W obszarze bezpieczeństwa, w obszarze czynności manualnych przy broni i w obszarze prowadzenia ognia, postaw strzeleckich, techniki strzelania.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że przeprowadzisz, i uwaga, zdradzam kolejny szczegół, przeprowadzisz naszą kursantkę od A do Z, pokażesz jej, można powiedzieć, nauczysz ją strzelać i przeprowadzisz ją przez te całe arkana strzelectwa, tak, że będzie mogła zdać egzamin na patent strzelecki?
Oczywiście. Metodycznie, przy współpracy z techniką komputerową, myślę, że uda się.
Słuchajcie, zaczynamy od pistoletu, a na czym skończymy, to zobaczycie w VADEMECUM Myśliwego. Już od stycznia ruszamy z nową serią, w której to właśnie Marcin będzie, zobaczycie, kogo wprowadzał w arkana strzeleckie. Do zobaczenia, obserwujcie nas. Cześć, do zobaczenia.
Cześć.